Sklepy medyczne Medicus to wykwalifikowana i przyjazna obsługa. Szeroki asortyment produktów polskich i zagranicznych producentów w zróżnicowanych cenach. Realizacja wniosków refundowanych przez NFZ. W naszym sklepie dostępne są pieluchomajtki, sprzęt stomijny, wózki inwalidzkie oraz balkoniki ułatwiające chodzenie, materace i poduszki przeciwodleżynowe, sprzęt ortopedyczny, peruki oraz protezy piersi, obuwie korekcyjne dla dzieci, kosmetyki do pielęgnacji skóry, ciśnieniomierze, inhalatory i inny sprzęt medyczny. Zapraszamy do naszego sklepu w Kraśniku przy ulicy Narutowicza 24, naprzeciwko Małego Kościółka. Sklepy medyczne Medicus. Więcej informacji o naszych sklepach na stronie internetowej www.sklepymedicus.pl.